Gdy zapadł zmierzch nad puszczą cichych wzgórz, powietrze stawało się gęste i zimne. Niebo, wolne od gwiazd, było zasłoną z najczarniejszego aksamitu. Dla Marka, leśnika i przyrodnika z zamiłowania, to miejsce było domem, labiryntem, który znał na pamięć. Ale ostatnio ciche wzgórza stały się inne. Cisza, która kiedyś koiła, teraz dławiła, przerywana tylko przez dźwięki. Pierwszy raz usłyszał to miesiąc temu. Było to zniekształcone echo starego alarmu przeciwlotniczego, które rozdarło noc. Nieczyste o, o, ale coś zepsutego, mechanicznego, brzmiącego, jakby syrena dławiła się rdzą i rozpaczą. Początkowo myślał, że to wiatr, może stara instalacja w odległej opuszczonej bazie wojskowej. Ale dźwięk się powtarzał, zawsze o innej porze, zawsze z innego kierunku, ale zawsze z tą samą, niepokojącą osobowością. Dziś wyruszył, by to sprawdzić. Wyposażony w latarkę, nóż i stary aparat z obiektywem noktowizyjnym. Wszedł w gęstwinę, gdzie korony sosen ledwo przepuszczały resztki światła, zamieniając zmierzch w niemalże noc. Mijał stare, spróchniałe pnie i plątaninę korzeni. Po godzinie marszu przez coraz bardziej złowieszczy las usłyszał to ponownie. Tym razem głośniej, bliżej. Syrena zaczęła od pojedynczego, długiego jęku, który przeistoczył się w fragment audycji radiowej, niewyraźny głos spikera, a potem nagle w piskliwy, rozpaczliwy płacz dziecka. Serce Marka zamarło. To nie mógł być alarm, to była pułapka. Natychmiast zgasł latarkę i przykucnął za rozłożystym dębem. Wiedział, że nie powinien się ruszać. Złowrogie stworzenie, znane z miejskich legend jako Siren Head, polowało na dźwięk i zmyślnie go imitowało, by zwabić ofiary. Cisza powróciła, gęsta i ciężka. Marek wstrzymał oddech, próbując zlokalizować źródło dźwięku. Nagle, bezgłośnie, poczuł, że coś jest nie tak z otoczeniem. Podniósł wzrok. W oddali, wystając ponad wierzchołkami drzew, dostrzegł. Było gigantyczne, o wysokości dwóch, może trzech pięter. Jego ciało było nienaturalnie chude, jak wysuszona mumia, pokryte szarą, pomarszczoną skórą przypominającą zniszczony, zmoczony węgiel.
Kończyny były nieproporcjonalnie długie, zakończone kostnymi szponami. Ale najstraszniejszy był jego głowa. Nie była to głowa w ogóle. Był to metalowy słup, wznoszący się z chudego karku, a na jego szczycie umieszczone były dwie gigantyczne, rdzewiejące syreny obrócone w przeciwne strony. Z nich zwisały poskręcane kable i wilgotne, czerwone nitki, przypominające żyły. W szczelinie między syrenami czaiła się czysta czerń, rodzaj nicości, która wydawała się aktywnie pochłaniać światło. Stwór stał nieruchomo, naśladując stary słup telegraficzny. To była jego adaptacja, jego kamuflaż. Marek poczuł paraliżujący strach, który przekroczył instynkt i sięgnął do pierwotnego lęku. Był obserwowany, choć stwór nie miał oczu. Syreny, jak potworne uszy i usta zarazem, były skierowane w jego stronę. Nagle z syren wydobył się nowy dźwięk. Nie był to już płacz dziecka. Był to głos zniekształcony i nie do rozpoznania, ale Marek poznał w nim tonację. Marku, dlaczego jesteś sam, kochanie? Wracaj do domu. To był głos jego zmarłej matki. Marek zacisnął zęby. Łzy napłynęły mu do oczu. Bestia polowała na jego ból. Grała na strunach jego najgłębszej traumy. Siren Head zrobił krok. Nie poruszał się, nie chodził. On przemieszczał się. Każdy krok był nieznośnie powolny, ale potężny, łamiąc gałęzie pod swoimi stopami. Marek wiedział, że musi uciekać. Obrócił się i ruszył w głąb lasu, starając się poruszać bezszelestnie, jak cień. Miał nadzieję, że zagłuszy go szum własnego, walącego serca. Ale syrena już zaczęła swoją symfonię. Z góry, rozrywając drzewa na strzępy, wydobył się hałas. Syreny nie emitowały już fałszywych głosów. Emitowały zgiełk. Był to miks nagrań, szum autostrady, złowieszcze metaliczne stukanie, skrzypienie rozrywanego metalu, a wszystko to przeplatało się z wielokrotnym, gwałtownym kaszlem i krótkimi, przerywanymi krzykami, prawdopodobnie jego wcześniejszych ofiar. Dźwięk był tak potworny, tak głośny, że fizycznie bolał. Uszy Marka zaczęły krwawić. Biegł, potykając się o korzenie, oślepiony przerażeniem. Całe drzewa drżały, liście spadały z hukiem. Siren Head był blisko. Z tyłu usłyszał straszliwy dźwięk. Nie syren, ale coś innego.
To był odgłos jego potężnych, kostnych szponów szorujących po kamieniu, tuż za jego plecami. W ostatniej chwili rzucił się w dół, do płytkiego zagłębienia terenu, maskując się w cieniu wielkiego wykrotu drzewa. Dźwięk syren przeszedł nad nim, tak intensywny, że czuł wibracje w kościach. Nie mógł wytrzymać, zakrył uszy dłońmi. Gdy Siren Head minął go, Marek podniósł głowę. Widział gigantyczne szare nogi oddalające się, ciągnące za sobą zerwane liany i młodnik. Stwór szukał dalej, mylony przez zgiełk, który sam stworzył. Nagle z syren wydobył się nowy dźwięk, tak subtelny, że prawie go przegapił. To był dźwięk cichego oddechu, nie własnego, ale oddechu śpiącego człowieka. To było uspokajające, łagodne. To była obietnica bezpieczeństwa. Marek wiedział, że to najgorsza pułapka. Obietnica spokoju, którą stwór wykorzystywał, by wbić się w umysł ofiary, zmusić ją do wyjścia z ukrycia. Leżał w błocie i ściółce, drżąc, z krwią kapiącą z uszu. Musiał czekać. Czekać, aż stwór się oddali. Minęły minuty, które trwały wieczność. Cichy oddech stawał się coraz słabszy, coraz bardziej odległy. Las powoli wracał do swojej fałszywej ciszy. Gdy Marek wreszcie podniósł się, ledwo trzymając się na nogach, rozejrzał się w poszukiwaniu drogi ucieczki. Wtedy, w kompletnej ciszy, która zapanowała, usłyszał tylko jeden, jedyny, cichy klik. Kliknął, migawka jego własnego aparatu. W przerażeniu spojrzał na swoją szyję. Aparat wciąż tam wisiał, ale nie dotykał go. Kto lub co go włączyło? Zanim zdążył pomyśleć, ostatni raz z syren, które musiały się zatrzymać i obrócić w jego stronę, zabrzmiał nowy, finalny dźwięk. Był to jego własny, gwałtowny, spanikowany krzyk sprzed kilku sekund, który stwór musiał nagrać i odtworzyć z bezlitosną precyzją. Marek nie zdążył wydać nowego. Ostatnią rzeczą, jaką poczuł, było zmiażdżenie i ostry, metaliczny zapach zbliżający się z góry oraz huk, gwałtowne, ostateczne zniekształcenie syren, które nagrało jego śmierć, by użyć jej jako kolejnego elementu w swojej wiecznej, mrocznej symfonii cichych wzgórz. Las ponownie zapadł w ciszę. Teraz czekał.